Jest! Jest! Rainbow Rocks! Jest Rainbow Rocks! Chujowa jakoś, ale nieważne, ważne, że jest.
No doubt about it, Spike. There's definitely something strange going on at that school.
Tak. Siemano, z tej strony mrożon. Właśnie skończyłem oglądać My Little Pony Equestria Girls Rainbow Rocks, ponieważ tak naprawdę premiera była już wczoraj, tak? 27, ale no już zaczęły się nagrania z kina i już są po YouTubie. I teraz świeżo już po... Kurczę, super, bardzo mi się podobał. Nie powiem, że jedna rzecz. No, jeszcze bez spoilerów, tak? Jeszcze bez spoilerów. Jedna rzecz. Nie wiem, czy to można nazwać spoilerem, ale trochę głupie było to, że tak naprawdę... Poczekajcie, tak przejrzę. Tak naprawdę 20 minut? No w każdym razie pierwsza połowa filmu, nie wiem, pierwsze 20 minut filmu to są tak naprawdę te wszystkie trailery, te wszystkie sneak peeki, które były w internecie, więc to tak trochę jakby skraca film, tak? Bo wiemy, co będzie się działo i jakby faktyczna fabuła, którą jesteśmy w stanie obejrzeć i której nie znamy, trwa może jakieś 40 minut, 45 minut i generalnie film mi się wydaje strasznie krótki. Bardzo, bardzo, bardzo krótki. I mam taki niedosyt. Czułem, że wszystko się dzieje tak strasznie szybko, strasznie szybko, tak? Ogólny zarys fabuły, no to każdy wie, tak? Że są tam walki po prostu, walki battle, grup muzycznych i to też jakby ta część też się działa tak strasznie szybko. No nie no, generalnie się podobało. Nie wiem, czy mi się bardziej podobało niż jedynka. Chyba tak. Nie całowała się Twilight z Flashem. Dobra. Może powinienem dać spoiler alert. Chyba dałem. Dobra, nieważne. Kurczę. Nie, dobra, to chyba tyle, jeśli chodzi o tę część bez spoilerów, tak? Bo no już, tak.
Mega, bardzo mi się podoba. Boli mnie to, że nie mogłem no to pójść do kina, tylko jak taki, nie wiem, taki złodziej, tak? Gdzieś zobaczyć, jak ktoś to nagrał, no ale nie pojadę do Stanów. Nawet jakby grali teraz 27, tak? I graliby to też w Europie, chociażby w Niemczech, to do Berlina <laughs> byłbym w stanie pojechać na ten film, tylko po to, żeby go zobaczyć w kinie. Natomiast no, będziemy czekać, prawda, na wyjście wersji HD, DVD za równiutki miesiąc, 28 października, a polska wersja, no nie wiem kiedy. W każdym razie tak, piosenki mamy znane, mamy te, które były już wcześniej przedstawione, mamy też te, które nie były przedstawione. No i teraz już uwaga, spoilery, także kto nie oglądał, może wyłączyć albo oglądać dalej, tak? Ta kwestia jakby właśnie przez to, że były te wszystkie sneak peeki, to ta kwestia tego, że one są, te trzy laski są złe, tak, i będą chciały tam namącić w Canterlot High, no to były z góry znane. I to tak by trochę no, psuło to jednak całą tą. Całe szczęście te wszystkie jakby części, gdzie była na przykład zbieranie dziewczyn do drużyny, tak, do tej grupy muzycznej, no to jakby tego nie było, tak, to były te rzeczy nie zawarte w filmie, tylko takie te przed filmem, tak? Takie dodatkowe wprowadzanie, natomiast no zresztą te sneak peeki było napisane, że to są jakby części z filmu wyciągniętych, tak? Wiem, mówię bez składu, no ale nie, jestem mega zadowolony z tego filmu. Ten motyw jakby, oczywiście było jasne, że w końcowej scenie to Sunset Shimmer uratuje wszystkich i ona się zmieni. Myślałem, że się zmieni że dostanie jeszcze skrzydła, ale tak sobie teraz pomyślałem, to w sumie byłoby trochę przegięcie, no bo jednak przez nią trochę się nabroiło rzeczy, tak? Ale miałem też wrażenie, myślałem, że będzie tak, że ona się przyłączy do tych złych lasek, nie? Całe szczęście tak się nie stało. Ta postać jakby w tym filmie, mam takie odczucie, no stara się, tak? I końcowy właśnie to, że ona tam ma tą książkę magiczną i potem pisze Dear Princess Twilight, to jest takie, to jest super, tak? To jest nawiązanie, to ona się stała taką Twilight z pierwszego sezonu i drugiego i tak dalej, która jakby wie, że nie umie, znaczy no może nie aż tak, nie? Ale wie, że musi się czegoś nauczyć i ma swojego mentora, tak jak Twilight miała księżniczkę Celestię, to Sunset Shimmer ma Twilight. Ale generalnie ten problem tego filmu polegał dla mnie na tym, że wszystko się działo tak, tak szybko, tak. No z drugiej strony, no, godzina 10 film, no to też nie ma co się oszukiwać, to jest krótki film, tak? To nie jest film dwugodzinny, w którym można było to upchać, a szkoda, bo naprawdę z wielką chęcią bym taki film obejrzał. I I co? Dobra, bo mi tu jakieś coś się tu włączyło. I jeszcze jedna rzecz, ta oczywiście, co Megan McCarthy nawet zapowiedziała na Twitterze w ogóle przed premierą, żeby poczekać po napisach końcowych, że będzie coś ciekawego. No i ten właśnie Twilight ze świata Equestrii i jej pies, czyli taki Spike, który po prostu szczeka. No to oczywiście jest zapowiedź do Equestria Girls trójki, tak? Która prawdopodobnie będzie po sezonie piątym, tak w wakacje jakoś za rok. I tak, no bo to była rzecz, która wymagała takiego wyjaśnienia, no bo tu właśnie nie wiadomo, o co tu chodziło. No, jest ta Twilight, czy nie ma tej Twilight w tym równoległym, ale z drugiej strony, czemu tej Twilight nie ma w tej szkole? To jest jakby dla mnie było zawsze zagadnieniem, no się okazało, że ona nagle sobie siedziała gdzieś indziej. Natomiast jeszcze jedna rzecz, którą chciałem tutaj, na którą chciałem zwrócić uwagę, to jest fakt, jak to wyglądało czasowo. To znaczy, początek filmu jest taki, że te trzy laski zobaczyły, że tam Equestrian Magic i tak dalej. I potem nagle się wprowadzają do tej szkoły, no to co, ile minął? Nie wiem, tydzień? Miesiąc? No bo to wyszło na to. Być może jest to powiedziane w filmie, ja tego nie usłyszałem, bo raz, że w ferworze tego podniecenia, że po prostu już jest ten film, łapałem w ogóle do słuchu co drugie słowo, a po drugie, no jakość audio takiego klipu też nie jest jakoś porywająca, tak? Natomiast, no bo co, tydzień czasu minął, tak? No trochę tu nie bardzo, bo jakby po jedynce Equestria Girls musiał się zdarzyć ten czwarty sezon cały, tak? No bo Twilight została księżniczką i tak dalej. Swoją drogą ta jakby scena w zamku też spoko, nie? Że tylko, no właśnie, co teraz Twilight będzie siedziała jak Celestia i nic tam nie będzie robić? No mam nadzieję, że nie. Na pewno tak nie będzie, ale po prostu przedstawienie tego w tym filmie na to wskazuje. I co? I minął, nie wiem, miesiąc? No co, miesiąc trwał czwarty sezon jakby w świecie My Little Pony? No, to jest takie otwarte zdanie, no bo z drugiej strony co, tydzień i za tydzień piszą, ej Twilight, potrzebuję twojej pomocy. Nie wiem. No, pytanie zasadnicze to jest, <laughs> jaki czas mija od wstępu przed openingiem do tego całego filmu? No bo to jest jakby ten czas, tak? Ten wstęp się dzieje za czasów jeszcze pierwszej części Equestria Girls, a cały film dzieje się później, więc ile tu czasu minęło? Nie wiem, to chyba tyle. <laughs> Nic więcej nie wymyślę. Naprawdę, film mnie rozbawił. Rozbawił mnie, bo ja się po prostu bawię. Ja się bardzo cieszę, że obejrzałem ten film. Bawi mnie Pinkie, bawią mnie, wiecie, te takie żarty typu, że no demon, demon, coś tam, coś tam, nie? O, bez urazy.
A nie, nie, spoko. Znowu. Nie? No takie pierdoły, ale wiecie, to w takich filmach po prostu daje taką radość, nie? No i Pinkie mnie oczywiście ubawiła, bo było kilka takich fajnych momentów, nie? Tak, no mam jeszcze trochę jakichś tam różnych na ten temat, nie wiem, opinii, szerszego spojrzenia. Jeśli chcecie je poznać, to dajcie mi znać tutaj w komentarzach. Na pewno zrobię jakiś temat na Facebooku na Bronies Polska, tam mnie też możecie znaleźć. Ostatnio spamowałem na przykład wszystkimi piosenkami z czwartego sezonu, które były po polsku. No, także tam też zapraszam. A jeśli chcecie takie pogadanki już bardziej ułożone, no to zrobię, nie ma problemu, tylko może poczekam, aż wejdzie jakaś fajniejsza taka, jak gdzieś zobaczę fajniejszą jakościowo tą wersję i będę w stanie już jakby sam rozumiał wszystko, o co chodzi, tak? Także dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę i obejrzyjcie i skomentujcie, jak wam się podobało i tak dalej. I czy chcecie szerszego spojrzenia z czepianiem się szczegółów. Cześć! Zmieni się, zmieni się, zmieni się! Niech się zmieni, niech się zmieni, niech się... A, nie zmieniła się. Jest! O! Alicorn? Znaczy, będzie skrzydła? Nie ma skrzydeł. No dobra, może być bez skrzydeł. O, super! To jest the rainbow! Tak! <laughs> Yes! Taste the rainbow!
That was amazing!
Nie, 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 nie,
You may have vanquished the Dazzlers, but you will never have the amazing, show-stopping ability of the great and powerful Trixie!
nie.
She's gone! Oh wait, there she is!
Steve, okay. You know, Twilight is going back to Equestria soon. The Rainbooms could really use someone to help Fluttershy on backup vocals.
I also play guitar.
We'll see.
Jest! Nie było całowania.
Dear Princess Twilight, missing you already. Hope you'll be back soon. Things are definitely looking up for me here at Canterlot High, but I know I still have a lot to learn about friendship.
Ja.
Hope you don't mind if I write to you for advice when I need it. Your friend, Sunset Shimmer.
You ready or what?
Ready!
Ej! No. Nie wierzę, no. No moment, założę chociaż na obiektywie, tak?